Dzisiaj pod lupę weźmiemy sobie K-popowe łowczynie demonów, czy tam potworów. Nie pamiętam, jak to się po polsku nazywało, więc sorki, jak to źle powiedziałem. Więc widzieliście główne bohaterki, tak one wyglądają. To są zarówno i łowczynie potworów, i K-popiary. Ale jak to się wydarzyło? Skąd mam to wiedzieć?
Hej, to jest męska łaźnia, proszę opuścić obiekt!
No właśnie, ten film ma takich sporo takich właśnie pseudo-śmiesznych momentów, typu jak to, co przed chwilą zobaczyliście. No. Ale mnie osobiście to bawi. No. Teraz zobaczycie ich rywali, czyli taki boys band demonów. No zobaczcie po prostu sami, bo no.
Za dobrze. Proponuję ci nową strategię.
Nie mogę wam tej piosenki puścić, bo prawo autorskie, wiecie. No. Dobra. Co ja właśnie obejrzałem? Nie ma opcji, że tutaj będę nagrywać ten kanał. Nie kan... What? No chodziło mi o ten film. Dobra, widzowie, nara, bo... Nie, nie będę nagrywać dłużej tego filmu, nie ma... Serio? Jeszcze tu jesteście? Dobra, nagrywam dalej. A tak serio, to na poważnie, to mamy jeszcze kilka tematów do omówienia. Lecimy. Niech ktoś mi powie, że one nie wyglądają jak Steve z Minecraft. Dobra, może bardziej jak Jack Black z filmu Minecraft, ale no dobra. Dobra. Nie wiem, czy ktoś zauważył to, co ma na ręce, ale no. Jest w połowie demonem, bo jej tata był demonem właśnie, a mama człowiekiem, z tego co pamiętam. No, więc no, to by było na tyle. Bym był zapomniał, jeszcze najlepszy ship w całej bajce, w filmie, czy czym to jest, animacji. Czyli oni. Nie powiem, jak oni się nazywali, bo już nie pamiętam i nie chcę się tego sprawdzać nawet. Kliknijcie łapkę w górę pod tym filmem i zasubskrybujcie mój kanał, bo to jest nowy kanał, więc chciałbym, żeby ten film się wybił, ten kanał, żeby móc nagrywać dla większej ilości osób. Narka, widzowie.